Dzień dobry, chciałbym dzisiaj Wam coś pokazać, a mianowicie co powiecie na to, że zrobicie sobie sami czujnik temperatury, który będzie bardzo dokładny, bardzo dobry i przede wszystkim tani. Jeśli Wam się to podoba i macie dwie sprawne ręce, nie lewe ręce, jesteście sobie w stanie taki czujnik sami zrobić. Dodatkowo będziecie mieć podgląd na aplikacji w telefonie, jaka jest temperatura w danym momencie, ewentualnie całą historię temperatury, czyli co się działo w nocy, wczoraj i tak dalej, i tak dalej. Czujniki temperatury będziecie mogli sobie wsadzić w różne obudowy, czy nawet yy, dać w takie miejsce, gdzie w ogóle Wam to nie będzie przeszkadzało, czyli nie wiem, schować za czymś tam i po prostu tą temperaturę odczytywać. Pokażę Wam dzisiaj kilka czujników, od bardzo dobrego czujnika B M E dwieście osiemdziesiąt firmy Bosch, po czujniki trochę tańsze na przykład, natomiast cały projekt nie będzie przekraczał pięćdziesięciu złotych za jeden czujnik. Słuchajcie, żeby takie czujniki mogły działać, niestety, no wiadomo, że potrzebujemy do tego jakieś urządzenia. Przyszły rzeczy, które nas interesują, ale pokażę Wam dzisiaj w ogóle, jakie mamy rodzaje czujników. Czujników jest bardzo dużo, natomiast ja Wam pokażę tylko takie, które sam sprawdziłem i wiem, że działają, są do tego dobre i są warte uwagi. Pierwszy czujnik jest to czujnik, który jest wodoodporny. Możecie tym mierzyć temperaturę, na przykład beczki w wodzie, temperaturę, nie wiem, jakiejś cieczy na rurce, czy po prostu zamoczyć go, nie wiem, w akwarium. Akuratnie ten jest na przewodzie pięciu metrów. I taki czujnik można wykorzystać sobie naprawdę w różnych fajnych projektach. Nie przekracza on dziesięciu złotych. To jest pierwszy czujnik, który Wam dzisiaj chciałem pokazać. Natomiast e, bardziej będą nas interesowały czujniki takie, które można na przykład zastosować w domu, w pokoju, w sypialni, w kuchni i tak dalej. Głównym dzisiejszym tutaj na pierwszym planie czujnikiem będzie ten czujnik. Jest to czujnik Boscha, zobaczcie, wygląda on tak. Mamy czujnik Boscha, tutaj bardzo fajnie Wam pokażę na zbliżeniu. To jest właśnie czujnik Boscha, czyli mamy czujnik Boscha, no i mamy piny, które musimy sobie przelutować, polutować. To nie jest nic skomplikowanego. Możecie to zrobić nawet lutownicą za dwadzieścia złotych, ewentualnie jak macie jakiegoś znajomego, zawsze możecie do niego podejść z piwkiem i słuchajcie, ten znajomy Was może poratować. Pokażę Wam jeszcze jeden czujnik, który jest również bardzo dobry i bardzo dokładny. Mówimy o czujniku D H T dwadzieścia dwa. Jest to czujnik za okolice dwunastu złotych. Wygląda on właśnie w taki sposób. O, słuchajcie, to jest taki czujnik, widać fajnie? Taki czujnik i to jest czujnik, który ma nie tylko temperaturę, ma również wilgotność. No, to nas będzie interesowało, tak? Więc pokażę Wam dzisiaj, jak skonfigurować ten czujnik i jak skonfigu-, skonfigurować czujnik Boscha. Następnie, co możemy do tego wszystkiego dołożyć? Możemy dołożyć do tego wyświetlacz, a nawet kilka wyświetlaczy, ewentualnie do jednego komputera, który również Wam zaraz pokażę, możecie takich czujników podłączyć kilka. Natomiast teraz, żeby Was tym jeszcze bardziej zainteresować, pokażę Wam, w jakiej formie taki czujnik możecie zastosować.
To jest urządzonko, wydruk trzy D. Wygląda jak zwykły jakiś tam klocek, nie wiem, zapaszek. Jeśli podłączycie mu zasilanie, to nagle tutaj macie temperaturę, wilgotność i ciśnienie. Zainteresowani? Słuchajcie, ten wyświetlacz, który jest tutaj, również możecie sobie skonfigurować do tego czujnika. Żeby to wszystko spiąć do kupy, potrzebujecie jednego kompu-, jednego, jednej rzeczy. Jest to Wemos D jeden mini. Rodzajów tych takich pseudo małych komputerów jest bardzo dużo i możecie to zrobić na E S P trzydzieści dwa, możecie to zrobić na różnych naprawdę modułach, natomiast Wemos D jeden mini w zupełności Wam wystarczy do takich rzeczy, a jest on bardzo tani, bo kosztuje dwanaście złotych. Jak on wygląda? Wygląda on, słuchajcie, tak. To jest cały komputerek, słuchajcie, to jest komputer, do którego będą podłączone te wszystkie czujniki. Następnie on będzie wysyłał przez wasz router informacje do serwerów oprogramowania supli, na której dzisiaj będziemy pracować. Jest to darmowe oprogramowanie, które nie kosztuje Was nic, więc to jest całym sercem tej operacji, czyli to jest tak zwany komputer, no bo słuchajcie, ma procesor, ma RAM, łączy się do routera, przekazuje informacje. Teraz do takiego urządzenia możecie nie tylko podłączyć kilka czujników, ale możecie podłączyć również wyświetlacz, czy jeszcze kilka fajnych innych rzeczy. Dlaczego taki czujnik ma przewagę nad takimi czujnikami gotowymi? Po pierwsze, wiecie, jaki jest sensor, a jest to sensor Boscha bardzo, bardzo dokładny. Zaczynamy od tego, że musimy, jeśli to przyjdzie nam do nas, to musimy polutować tutaj piny. No i te piny mamy w tym oto miejscu. Zobaczcie, musicie tutaj je wstawić, no i po prostu to zalutować. Jak sami widzicie, nie jest to nic skomplikowanego, ponieważ te piny nie są jakoś super małe. Możecie, mówię, naprawdę użyć lutownicy za dwadzieścia złotych, więc róbcie to po kolei ze mną, a ja Wam potem pokażę, co dalej z tym zrobić. Bierzemy sobie lutownicę, no i musimy te piny zalutować. Nie jest to nic skomplikowanego, możecie dać topnika, ewentualnie jeśli nie macie topnika, to też nic nie szkodzi. Zawsze w spoiwie takim na przykład jak tutaj macie, jest topnik. Także o, niech pierwsza nam, pierwszy pin nam tutaj zastygnie. Teraz już nie będzie nam się, te piny nie będą nam się chwiały na boki, wiecie, bo to jest też ważne, żeby po prostu to jakoś tam w miarę, w miarę powiedzmy prosto zalutować. Natomiast jeśli krzywo zalutujecie, w niczym to nie przeszkadza, to będzie tylko estetyka. Dobra, kolejny pin tutaj. O, zobaczcie. I możemy lecieć już po kolei pozostałe piny. Dobra, lecimy. Jak widzicie, nie jest to nic skomplikowanego, po prostu każdy pin po kolei sobie lutujecie. No i tak to wygląda. Musicie polutować te piny, natomiast to nie musi być idealnie, nie musi być ładnie. To ma po prostu łączyć. Im bardziej się postaracie, tym bardziej jedynie co to może Was to cieszyć, jak to wygląda. Jeden rządek mamy polutowany, teraz drugi rządek, zobaczcie.
Kolejne piny. Oczywiście nie wszystkie będziemy dzisiaj wykorzystywać, natomiast lepiej to polutować od razu w całości, no i mieć kiedyś na przyszłość opcję rozbudowy tych czujników o różne kolejne rzeczy. Są nawet wyświetlacze, które są dotykowe, są duże, także też na tym można fajnie popracować. Słuchajcie, na dzisiaj to by było praktycznie tyle lutowania. Mamy polutowany Wemos D jeden mini, zobaczcie, tak to wygląda. Z tej strony mamy te polutowane. Nie jest to może najładniej polutowane, natomiast słuchajcie, czy to musi być idealnie polutowane? Ma po prostu łączyć i ma działać. I teraz co będziemy potrzebowali? Będziemy potrzebowali takich przewodów, które kupujecie, że tak powiem, praktycznie na kilo. Zobaczcie, tego jest bardzo, bardzo dużo. I tymi przewodami będziemy łączyć dzisiaj czujnik, który wybieracie. Wybieracie Boscha czy D H T dwadzieścia dwa. Jeśli wybieracie D H T dwadzieścia dwa, przychodzi on od razu gotowy. Wystarczy te trzy przewody podłączyć i już będziecie mieć odczyt temperatury. Natomiast wybierzemy tą trudniejszą opcję, czyli wybierzemy czujnik, który jest czujnikiem Boscha. I teraz jego też trzeba polutować, także z tym, że na dzisiaj koniec lutowania, to chyba przesadziłem trochę, ale teraz tak, pokażę Wam, jak to zrobić. Bierzemy sobie, wsadzamy tutaj dalej piny, no i polutujemy to jeszcze raz, czyli ciach i musimy tutaj również polutować. Bierzemy lutownicę. Czekajcie, bo nie chcę tam głowy wsadzić, a nie wszystko widzę dobrze. Nie chcę głowy wsadzić, żebyście widzieli, co ja po prostu robię. A dobrze by było to zobaczyć z bliska. Ja jestem przyzwyczajony na co dzień do lutowania pod mikroskopem i nie lutuję nic praktycznie już bez mikroskopu. Ale to są rzeczy bardzo proste. I zobaczcie, nawet jak się nie patrzy, można takie coś polutować i to jak najbardziej działa. Jeśli mamy ten czujnik, to co musimy następnie zrobić? Mamy komputer, mamy czujnik, trzeba to jakoś połączyć. Co jest bardzo ważne, są czujniki B M E dwieście osiemdziesiąt, które są na zasilanie trzy woltowe i są czujniki, które są na zasilanie pięciowoltowe. Uważajcie, który kupujecie. A jeśli nawet zrobicie tak jak ja, czyli się pomylicie i ta płytka, która jest zasilana pięcioma woltami, a czujnik kupicie zły, czyli kupicie czujnik trzy woltowy, to też nie problem, bo ta płytka ma takie wyprowadzenie. I teraz co musimy zrobić? Przełączymy się na tą kamerę i zobaczcie, macie tutaj piny opisane. Widzimy? V C C, czyli zasilanie, masa, S C L i S D A. Tutaj na tej płytce również są piny podpisane. Co prawda są one inne, czyli mamy tutaj pięć woltów masę, trzy wolty, no ale jak Wam dzisiaj już powiedziałem, ja zrobiłem błąd, czyli ja się pomyliłem, kupiłem czujnik trzy woltowy. Potrzebujemy ile przewodów? cztery. Nie wszystkie będziemy linie wykorzystywać. Bierzemy sobie takie oto przewody i bierzemy cztery przewody. Zrobimy tak. Brązowy będzie masą, czyli wpinamy go do masy. Brązowy.
A czerwony będzie zasilaniem. Musimy zasilić go z trzech woltów. Tutaj nam pokazuje trzy wolty, mamy trzy wolty. I teraz S D A i S C L musimy podłączyć do którychś pinów tutaj na płytce. Zrobimy to tak. Zrobimy to na pinie piątym i szóstym. Piątym, o i szóstym. Dobra. I teraz z drugiej strony musimy podłączyć taki czujnik, czyli tak, brązowy to była masa. Masę mamy gdzie? Czytamy tutaj ładnie. Mamy G N D, masę. Czerwony to było zasilanie, czyli mamy trzy wolty. I teraz to możemy podpiąć obojętnie, czyli żółty i pomarańczowy, dlatego że później w aplikacji skonfigurujemy, który to jest pin. E, który to jest pin S C L, a który to jest S D A. Czyli bierzemy je do siebie. Zobaczcie. Wpinamy tutaj. OK. I mamy coś takiego. Mamy czujnik, mamy komputer. Teraz kolejnym krokiem, który musicie zrobić, będzie to podłączenie tego pod komputer. Mikro U S B, akurat nie ten Wemos D jeden mini jest na mikro U S B. Są już też wersje na U S B typu C, ale te są tanie. A jak coś jest tanie, jest dobre, to może być. Powinno nam tutaj to zamigać. A czy nam miga? Tak, miga nam. Sorry, jestem ślepy. Zwróciłem uwagę, bo to jest przewód z Xboxa, no i tutaj powinna być taka dioda, która się powinna świecić, no ale, no ale, no, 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 nieważne. Słuchajcie, tak to wygląda, czyli mamy podłączony ten pseudokomputer do tego czujnika. I teraz najważniejsza rzecz. Idziemy na ekran i teraz tak, wchodzimy sobie na internet, wpisujemy SUPLA Generic G U I. OK, wchodzimy w pierwszy link. I przepraszam, że tak pędzę, ale chcę Wam jak najmniej czasu zmarnować, a pokazać, jak to zrobić. Teraz do tego komputera musimy wgrać jakieś oprogramowanie. Ja polecam Suplę, po pierwsze, bo jest darmowa, po drugie, bo jest darmowa i po trzecie, bo jest darmowa. Działa bezprzewodowo z każdego miejsca na świecie, czyli instalujecie sobie aplikację na telefon i macie podgląd tego, co te czujniki wasze pokazują. I słuchajcie, chcecie sobie sprawdzić, jaką macie temperaturę w domu, w kotłowni, nie wiem, temperaturę wody w akwarium, cokolwiek, co tylko chcecie, dobra? Więc na telefonie będziecie mieć aplikację, która jest w pełni darmowa, fajna, przyjazna i będziecie widzieli, no, tą temperaturę, tak? Chyba że coś innego do, te, do tych Wemosów podłączycie, bo tutaj naprawdę możliwości jest duże, dużo.
To jest taki zalążek do tego, żeby robić sobie inteligentny dom. Inteligentny, bardzo nie lubię tego słowa. Natomiast możecie sobie zrobić taki troszkę smart dom za śmieszne pieniądze, a ja Wam w tym pomogę, bo te rzeczy kosztują bardzo mało, sprawiają naprawdę niedużo problemów przy montażu, czyli na przykład brama garażowa, na przykład brama przy ogrodzeniu, która się otwiera, czy sterowanie światłami. To kosztuje grosze, a przy chwili naprawdę czasu, które nie wiem, niech powiedzmy, niech Wam to zajdzie trzydzieści minut, tak? Chociaż materiał już prawie trwa siedemnaście. Niech Wam zajdzie nawet trzydzieści minut, tak? Zrobicie sobie coś takiego, podłączycie i potem Wam to będzie działało. To jest soft, którym będziemy wgrywać oprogramowanie do tego komputera. I w tym sofcie postępujcie zgodnie z tym, co klikam i ja już Wam wytłumaczę, jak to zrobić, o co tu w ogóle chodzi. Zobaczcie, na pierwszy rzut oka, jak sobie wejdziemy, mamy, nic tutaj nie zmieniamy. Mamy E S P osiem dwa sześć sześć. Ten prawdopodobnie, który zakupicie, będzie miał cztery megabajty flashu, natomiast jeśli ustawicie jeden megabajt, nic się nie stanie. Ja mam ustawione zawsze fabrycznie, nic tutaj nie robię. Nie zmieniam w ogóle tych opcji na dzień dobry tutaj. Nie zmieniam tutaj tych kolejnych opcji, czyli sterowanie. Bawię się dopiero tutaj, czyli zobaczcie, ten czujnik biały, o którym tutaj mówię, on jest zaznaczony w programie o tutaj jako D H T dwadzieścia dwa. I gdybyśmy go chcieli podłączyć, klikamy sobie, żeby on, można było go podłączyć. Ten czujnik pięciometrowy, ten czysto teoretycznie bezprzewodowy, tak, to jest tutaj w tym, e, jakby, e, generatorze oprogramowania jako D S osiemnaście B dwadzieścia. Natomiast jest jeszcze D H T jedenaście, którego ja mało może polecam i to pracuje nam na one wire, czyli na linii danych na jednym przewodzie, tak? Natomiast ten sensor Boscha B M E dwieście osiemdziesiąt pracuje na I kwadrat C. I teraz tak, my podłączyliśmy czujnik B M E dwieście osiemdziesiąt, czyli ten czujnik Boscha, więc musimy zaznaczyć B M E dwieście osiemdziesiąt. Natomiast jeśli nawet zaznaczycie sobie na przyszłość ten czujnik, ten czujnik, ten czujnik, się nie stanie, możecie to zrobić. Potem też możecie zrobić update tego oprogramowania, jeśli pomyślicie, że na przykład chcecie wyświetlacz do niego dołożyć. Ok? Dobra, to teraz tak. Tego czujnika nie będziemy używać, D H T nie będziemy używać, użyjemy sobie B M E. Dobra, D H T zaznaczę, Wam pokażę, że nic się nie będzie działo. Dodatkowo teraz tutaj możecie zaznaczyć sobie, zobaczcie, możecie jakiś licznik energii sobie zamontować. Tutaj możecie nawet sterować L E D-ami R G B. Naprawdę jest opcji tutaj dość dużo, natomiast chciałem Wam jeszcze pokazać wyświetlacze. Tutaj na przykład w tym miejscach są wyświetlacze. I teraz ten wyświetlacz, który widzieliście w tym czujniku, to jest właśnie wy-, wyświetlacz, który nazywa się S S D trzynaście zero sześć. Bardzo mały wyświetlacz, bardzo mały pobór prądu, a przy okazji jak taki czujnik stoi, to nie musicie tylko z telefonu odczytywać, e, tej temperatury, tylko po prostu to Wam pokazuje, tak? Więc ja na przykład u siebie, to jest zabrane u mnie z kuchni, stoi sobie na mikrofalówce I jak na przykład jestem w kuchni, chcę zobaczyć, jaka jest temperatura, no to po prostu podchodzę i patrzę tutaj. Ale przede wszystkim te czujniki są fajne po to, żeby mieć wszystko w aplikacji. Dobra, przechodzimy i generujemy soft. Idziemy sobie na dół. Soft nam się generuje. I teraz tak, ten soft jak się wygeneruje, o właśnie, to jak się wygeneruje, wyskoczy Wam takie okienko. Teraz klikamy zainstaluj i zobaczcie, pod komem piątką, czyli U S B, mamy ten komputer, który jest tutaj podłączony, czyli mówimy o, czekajcie, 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 bo kliknąłem źle. Chciałem Wam pokazać to, że wyskakuje Wam to, co macie podłączone. Czyli jeszcze raz wyskoczy Wam zainstaluj, wyskoczy Wam to, klikamy połącz. Zobaczcie, to się łączy z e, tym urządzeniem, połączyło się, klikamy instalację, klikamy wymaż urządzenie, klikamy next i jeszcze raz klikamy install. Zobaczcie, teraz to się wgra, to bardzo szybko się wgra i to jest ważne, uważajcie, będziemy mogli to skonfigurować i połączyć do naszego Wi-Fi od razu z poziomu przeglądarki. To nie jest nic skomplikowanego. Zaraz Wam jeszcze pokażę, o co chodzi z Suplą Cloudem, bo też możecie sterować za pomocą komputera wszystkim, ewentualnie odczytywać te temperatury. Pamiętajcie, soft jest darmowy. Dopóki jest darmowy, będę z niego korzystał. Jeśli kiedykolwiek to się zmieni, wtedy po prostu ja Suplę odpuszczę, bo jest dużo fajnego softu też na rynku innego. Natomiast SUPLA osobiście bardzo mi się spodobała. I zobaczcie, teraz jak już mamy oprogramowanie wgrane, e, możemy podłączyć się tym urządzeniem do naszego Wi-Fi. U mnie nazwa Wi-Fi nazywa się L A P K O M P i hasło to hasło po prostu do waszego Wi-Fi. Klikamy Connected. Jeśli wpisujemy wszystko poprawnie, to powinno nam tutaj, zobaczcie, udało się połączyć do internetu, czyli wpisaliśmy poprawnie nasze dane. Klikamy, żeby nam weszło do oprogramowania. Jeszcze raz, to co teraz w tym komputerze jest, wyświetla nam się przez przeglądarkę, czyli zobaczcie, wyświetla nam się teraz tutaj, mamy nazwę sieci, mamy hasło, nazwa modułu, czyli tak, test YouTube. I teraz musicie pod, podać adres waszego serwera i maila. Teraz powiecie mi, skąd to wziąć, a ja Wam już powiem. Wchodzicie sobie na SUPLA Cloud, wpisujecie sobie SUPLA Cloud i od razu Wam powinno wyskoczyć cloud kropka supla kropka org. Sekundkę, zobaczymy, czy to hasło działa. Biuro małpa komputery kropka przeworski kropka p l.
Czy ja podałem dobre hasło? Nie. Dobra. Takie hasło chyba... O! Jest! Dobra. Udało się. To teraz tak. Tylko na szybciutko coś klikniemy. To sobie usuniemy, bo tego już nie ma. To było przy kolejnym e, nagrywaniu. I słuchajcie, jeśli się zalogujecie, otrzymacie takie oto, taki oto pulpit. To wszystko tutaj, które macie, to jest po prostu reklama. Tego to Was nie interesuje. Klikacie sobie na suplę i tutaj macie dane, które musicie uzupełnić. Czyli kopiujecie sobie nazwę tego serwera. Następnie wklejacie to tutaj, o tutaj. Podajecie maila, na który rejestrowaliście konto, czyli biuro małpa komputery kropka przeworsk kropka p l i teraz przechodzicie do opcji zapisz i uruchom i restart. Natomiast, żeby to teraz dołączyło Wam się do Waszego konta, to tutaj musicie mieć włączoną rejestrację urządzeń, widzicie? I u mnie to jest aktywne. Jeśli będziecie mieć nieaktywne, klikacie w to i on się aktywuje. Zobaczcie, U testy YouTube. Hasło to jest admin P A S S. Zgadza się? Test YouTube. I zobaczcie, mamy już urządzonko. Natomiast na chwilę obecną tutaj nic nam się nie będzie wyświetlało, bo musimy skonfigurować ten czujnik. Czyli mamy na stronę naszą, urządzenie nasze konfiguracyjne, klikamy ustawienia urządzenia i kwadrat C. Następnie wybieramy te piny, czyli D pięć i D sześć. D pięć mam połączone S D A, czyli ten D pięć, czyli D pięć, który zaznaczyłem, idzie do S D A w czujniku. Natomiast żółty idzie do S C L i on jest jako D sześć. I teraz to, co mamy podłączone, jak mamy podłączone, musimy tutaj ustawić. Jeśli mamy to ustawione według tej kolejności, klikamy sobie adres pierwszy tutaj z brzegu i jeśli chcecie mieć dokładność, e, jeśli chcecie mieć dokładny pomiar e, tego ciśnienia, to musicie ustawić, ile jesteście metrów nad poziomem morza. Weźmiecie pierwszą lepszą <clears throat> dane z G P S a, z telefonu. <clears throat> Jeśli to ustawicie, to Wam po prostu to pokażę, dobra? Ok. Ja tego, dla mnie, dla mnie osobiście ten czujnik ciśnienia kij mu w oko, nie? Dobra. Klikamy zapisz, klikamy restart i teraz jeśli tutaj wszystko się będzie zgadzało, zobaczcie, mamy temperaturę i ten, pokażę to wszystko nam się też tutaj w SUPLI Cloud. Mamy to, mamy czujnik temperatury i wilgotności i czujnik ciśnienia. Teraz jak wejdziemy sobie na czujnik temperatury i wilgotności, zobaczcie, wszystko mamy, ale nam się tutaj wartości dziwne zrobiły, nie? Natomiast jedną rzeczą, którą już Wam mogę powiedzieć, przy czujniku B M E dwieście osiemdziesiąt i przy tym D H T dwadzieścia dwa, mówimy przy sofcie supli, tutaj nie ma dwadzieścia sześć stopni na serwisie.
E, musimy ustawić, naprawdę jest to przez ileś lat już u mnie ten, ten, ten sam problem z tymi czujnikami i z tym komputerem, że musimy go, zobaczcie, dokonfigurować sobie. Dostosowywanie temperatury, u mnie standardowo to minus dwa stopnie i wtedy będzie on pokazywał to, co ma być. Czyli jeśli ustawimy minus dwa stopnie, zaraz on nam się połączy, albo możemy zrestartować stronę i mamy dwadzieścia pięć stopni, natomiast wilgotność, no troszkę ta wilgotność coś jest podejrzana, aż dziwne, szczerze. Jeszcze nigdy się nie spotkałem z tym, żeby wilgotność była taka sama jak temperatura. Aż dziwne i może mam jakiś czujnik nietrafny czy coś ciekawe, nie? Nadmucham trochę w niego. Dobra, działa. Zobaczcie. Już działa poprawnie. Słuchajcie, no dziwne, żeby te dwie wartości były takie same, nie? Aż, aż mi się wierzyć w to nie chciało, natomiast już widzimy, że się ten czujnik odświeża i już te wartości są trochę inne. Dobra, czyli czujnik powinien działać poprawnie. Mam tych czujników trochę w domu zamontowane, naprawdę one są dobrej jakości i fajnie działają, więc tutaj o to się nie musicie martwić. Większość mojego domu jest zrobiona na, na, na tych czujnikach, czyli D H T dwadzieścia dwa, bardzo dobre czujniki temperatury i wilgotności. Natomiast na internecie gdzieś takie legendy głoszą, że ten B M E, e, czujnik Boscha jest po prostu lepszy. Jak jest lepszy, no to tak go po prostu używamy. E, z tym czujnikiem też musicie zobaczyć, zwrócić uwagę na aukcji, którą kupujecie, na jaką, na jakie napięcie go kupujecie, tak? Czy kupujecie go na trzy przecinek trzy wolta, czy na pięć woltów? Bo jeśli na trzy przecinek trzy wolta, podłączacie go pod linię trzech woltów, jeśli na pięć, to po prostu pod wyprowadzenie na pięć woltów. To nie jest problem. Ten E S P ma i taką, i taką linię. <clears throat> Jest tam jakiś regulator, nie wiem, tranzystor, regulator, przetwornica, step down, nie wiem, nie interesuje mnie się, nigdy, nigdy w to nie wnikałem. Po prostu ma tam trzy wolty i koniec, kropka. Teraz takie urządzonko, gdziekolwiek sobie wrzucicie, będzie Wam już rejestrowało temperaturę, ale teraz, jak na telefonie to ogarnąć, bo też, też Was pewnie to będzie interesowało. Słuchajcie, nie wiem, gdzie mam telefon, bo do tego miałem specjalny telefon. To jest ten telefon. Mam nadzieję, że jest naładowany. Jest naładowany. Przepraszam za zbity ekran, natomiast słuchajcie, jest to typowo zrobione pod tą nagrywkę. To nie jest mój telefon, którego używam. I teraz zobaczcie. Kliknąłem chyba przypadkowo oceń teraz. Mniejsza z tym. Zobaczcie. Mamy czujnik ciśnienia i mamy czujnik wilgotności. A żeby to nam się wyświetlało, wystarczy się tylko tutaj zalogować. Czyli wpisujecie sobie maila i wasze hasło i już Wam pokazuje się ten czujnik. Natomiast teraz Wy nie wiecie. Piszę czujnik temperatury i wilgotności, ale chcielibyście, żeby na przykład czujnik ciśnienia nie był widoczny, bo Was to nie interesuje, a tutaj żeby pisały YouTube'owe temperatury. Strzelmy to. Idziemy sobie na ekran tutaj, klikamy jeszcze raz, wchodzimy w ten czujnik, który tutaj ma być i czujnik ciśnienia wyłączamy. Zobaczcie, tutaj możecie go wyłączyć.
Zapisz zmiany. Yy, czy tylko tyle? Nie. Tutaj musicie kliknąć czujnik ciśnienia i brak, kanał wyłączony. OK. I teraz zobaczcie, jego już nie będzie, nie będzie nam to pokazywało. Natomiast klikamy jeszcze raz tutaj i klikamy sobie czujnik temperatury i wilgotności. I jak to miało być? Temperatury YouTube'owe. Klikamy zapisz. Przechodzimy teraz na nasz telefon. Temperatury YouTube'owe. Mamy wilgotność, mamy temperaturę, no i mamy e, to, co sobie zaznaczycie. Teraz na sam koniec chciałbym Wam jeszcze pokazać, jak wygląda coś takiego na przykład u mnie w domu. Nie wszystko mam tutaj podłączone, bo ostatnio trwają małe zmiany, ale zobaczcie. Tak wygląda na chwilę obecną mój dom. Natomiast kuchnię i salon zabrałem dzisiaj tutaj specjalnie do Was, czyli to jest to, między innymi. Drugi też gdzieś leży. I teraz tak, pompka C O, mamy pompkę od pieca, którą możemy sterować i możemy ją wyłączyć i załączyć. W firmie teraz tutaj mamy dwadzieścia stopni i trzydzieści dwa procent wilgotności. Pokój Tosi, też jest czujnik teraz modyfikowany, piętro domu nieogrzewane, szafa rakowa, gdzie jest monitoring i tak dalej. Kotłownia, pralnia, woda, beczka, pompa, wjazd do garażu, pralka, lodówka, klimatyzacja i reklama na filmie. Na przykład mogę Wam pokazać na przykładzie klimatyzacji. Mamy napięcie w gniazdku, mamy pobór prądu, jaki ona teraz pobiera, ilość pobranej energii, odkąd ona u mnie jest. Natomiast nas interesuje najbardziej to, czyli klikamy historię i na przykład damy sobie tydzień albo miesiąc, zobaczcie. I to jest wykres całej, całego poboru prądu przez moją klimatyzację przez ostatnie dni, czyli wczoraj, przedwczoraj, przedprzedwczoraj, zobaczcie, siedem i trzy kilowata pobrała moja klimatyzacja. To jest fajne, bo możecie sobie śledzić w tym oprogramowaniu historię zużycia nie tylko prądu czy temperatury, ale kilka różnych jeszcze innych fajnych rzeczy. Te czujniki są na tyle fajne i na tyle proste do zrobienia, że możecie je zrobić sobie własnymi rękami. Możecie też oczywiście na tych przewodach polutować, to nie jest problem. Możecie tutaj dodać wyświetlacz. Zobaczcie, wyświetlacze też są. Dodaje się go bardzo łatwo, natomiast jeśli będziecie chcieli ten temat rozwinąć, to ja Wam potem pokażę, jak taki wyświetlacz kolejny potem dodać, jak go skonfigurować, jak zrobić, żeby na nim cokolwiek się wyświetlało i tak dalej. <clears throat> Jest to bardzo proste, pięć kliknięć myszką, naprawdę, nie żartuję. Więc są to rzeczy dość ciekawe. I teraz najważniejsza funkcja dla mnie to jest przykładowo stoi sobie takie urządzonko, czy nawet o w takiej formie jest to gdzieś rzucone na szafę, tak, za, Gdziekolwiek, za telewizor, gdziekolwiek i po prostu na telefonie sprawdzam sobie temperaturę w pokoju, w sypialni, w salonie, w łazience, gdziekolwiek tylko chcecie. Po prostu macie podgląd na telefonie. Przede wszystkim chodzi właśnie o to, żeby to było za darmo. Czyli jedyny, za, jedyna rzecz, za którą płacicie, to płacicie za te urządzenie, za takie coś na chwilę obecną płacicie okolice trzydziestu złotych. Ok, i to zużywa ile? zero przecinek cztery wata, zero przecinek trzy wata. Tyle, tyle było to mierzone, nawet może mniej, bo ja to mierzyłem z wyświetlaczem. Także słuchajcie, nie zużywa to dużo? Ja wolę, żeby to było zasilane na mikro U S B z ładowarki jakiejś z telefonów, które mi zostały kiedyś, bo to było kiedyś popularne, teraz już nie, więc wolę, żeby to było podłączone cały czas pod po prostu przewód, żeby takie coś w ogóle nie wkurzało mnie to, że trzeba raz na rok wymienić baterię. Wiecie, o co chodzi. A tak jest to po prostu podłączone, stoi sobie na przykład w kuchni na mikrofali, z tyłu są gniazdka, jest po prostu przewód połączony, tego w ogóle nie widać. Więc to jest spoko opcja i to za, za, zawsze działa. Łączy się po Wi-Fi, temperatura jest e, aktualizowana co, co sekundę, więc kurde, żyć nie umierać. Jeśli będziecie chcieli kolejne rzeczy, czy nawet macie jakiś pomysł, co kolejnego skonfigurować, dajcie znać. Ja Wam taki film nagram, pokażę, jak to zrobić. Jest to bardzo, bardzo, jak widzicie, proste, darmowe i na bardzo dobrym czujniku, czyli na czujniku Boscha B M E dwieście osiemdziesiąt. Mam nadzieję, że się materiał podobał. Trochę postaram się go przyciąć. Trzeci raz go nagrywam. Jak zawsze z problemami. Natomiast myślę, że dzisiaj coś z tego wyciągniecie. Dzięki. Do następnego. Pa, pa.